Dzień dobry, witamy w Jabłonowie. No moi drodzy, myślałem, że już się wyzbyłem motoryzacyjnych marzeń, ale jednak nie. Co to jest za auto? Co to jest za auto? To jest istny potwór. Zaraz wam pokażę z zewnątrz. Coś wspaniałego. Dziś będzie odcinek specjalny, a w tym odcinku BMW M8 z roku 2020. Wspaniały samochód, 600 koni mechanicznych, 750 Nm, ośmiobiegowa skrzynia, no i 3,3 sekundy do setki. To trzeba przeżyć, to trzeba po prostu zobaczyć, jak tutaj człowiek jest brutalnie wciskany w fotel, jak jest poddawany tym przeciążeniom. To trzeba przeżyć, to trzeba zobaczyć. Wspaniałe auto, piękne z zewnątrz. Aczkolwiek, no zobaczcie, no osiągi ma jak Ferrari. Tutaj aż tak ta moc nie jest pokazana. Takie prawdziwe Gran Turismo, taka praktycznie wymierająca, jeśli już praktycznie nie wymarła, klasa samochodów. Samochodów właśnie typu Gran Turismo kiedyś w Europie było zdecydowanie więcej. Było zdecydowanie więcej. No jakoś tak dzisiaj, no to jest nisza. Bardzo droga zresztą nisza, no bo to przecież wszyscy wiemy, że jest to nieprawdopodobnie drogie auto. No ale nie będziemy rozmawiać o rzeczach nieprzyjemnych. Jak chcecie, to sobie zobaczycie w ogłoszeniu, za ile to auto wystawiamy. Natomiast skupmy się na pozytywach. No jest to przepiękny samochód. Zobaczcie. Dach z karbonu, lusterka z karbonu, pełne wyposażenie, laserowe światła. Tutaj producent deklaruje nam spalanie na poziomie 11 litrów na 100. Powiem Wam szczerze, śmiem wątpić. Raczej, chociaż może przy spokojnej jeździe faktycznie tutaj ta skrzynia jest zestopiowana bardzo fajnie. Przy 1800 obrotach na minutę już auto osiąga swój maksymalny moment obrotowy wynoszący 750 km. Może jeżdżąc bardzo delikatnie jesteśmy w stanie osiągnąć takie spalanie, natomiast czy to ma jakiekolwiek znaczenie, czy ten samochód spali 11 litrów, czy 16, czy nawet 20. Tutaj liczy się radość z jazdy i hasło radość z jazdy w przypadku tego BMW jest, no ten samochód chyba jest kwintesencją radości z jazdy. No jest to coś wspaniałego, tak naprawdę odejmuje mi wręcz mowę, gdy na ten samochód patrzę. Jestem świeżo po przejażdżce tym samochodem, także po prostu jestem w tej chwili jeszcze pod wpływem adrenaliny. Zapraszamy do Jabłonowa, przyjeżdżajcie, oglądajcie. Pozdrawiam.